o dziś gramy w SL i PERK UPK, a mam dziwny głosik i dzisiaj mamy nowa seria XD Dobra, XD z zrobić, zrobić czuja, a zamknij z OK.

Hym super, kubka dobrej CO do zdzichu ma być? Halu pomóż bo jest tego pomóż n i e a a, a, a a dobra do kurde nic nie gada mix d nie wiem o co chodzi, ale okej. Okay. Dobra, dałam pauzę i w i d z i e m trzeba zbierać kubki dobra. Kropka, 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 kropka... кропка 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 Kakrop. Kropka, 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 kropka. Kakrop. kropka, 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 Wiem piosenka o Kupie. Hi, oh, diot, hi, oh, diot, hi, oh, diot, hi, oh, diot, hi, oh, diot. To jest super. Kupę sobie szczele z rana, potem jeszcze na spacerze, no i pod koniec dnia kupę sobie szczele ja. Kupa, kupa, kupa śmierdzi, bardzo śmierdzi, kupa śmierdzi cały czas. Kupa, kupa, kupa nie pachnąca, nie pachnąca, lecz śmierdząca. Czy coś jest w tym złego?

Że kurwa jego mać, jak cię nie ujebie, to nie może spać. Hej, czy widzisz komara, jak mu dupa świeci? Przypierdolnu kazeto, wyżej nie poleci. Mówi do mnie ojciec, synu nie masz racji. Nikomu wsiłka dupy do okopulacji. Hej, czy widzisz komara, jak mu dupa świeci? Przypierdolnu kazeto, wyżej nie poleci. Lata komar w nocy, lata komar dzień, ciągle widzę jego pierdolony dzień. Hej, czy widzisz komara, jak mu dupa świeci? Przypierdol mu gazetą? wyżej nie poleci. o o o o że jego mać jak cię nie uje... I to też Przecież to trzy tony! Ciekaw jestem na co to przeznaczysz. Potrzebuję kasy, rozumiesz? Trzeba to wcisnąć którym z tych bogaczy. Będę jeździł po całym świecie pełniąc rolę ambasadora naszego kraju. Jak Tony Halik. Wyobraź sobie, stary on wypalił stafu z tymi wszystkimi plemionami, które odwiedził. Ktoś musi kontynuować jego dzieło. Halo? Gdzie jest kurwa moje 300 baniek, słyszysz? Muszę coś załatwić. Gdzie wrócisz? Zanim się ścimy. Ło, Błagam, powiedz, że nie zjadłeś zawartości tej flaszki. A chcą, to niech przyjdą, niech nich na bety. Na kogo będziesz głosował w tych wyborach? Jestem za PO, bo rozumie ich rozumow... rozumowność. Dla panu. Plan, to ja mam zawsze. Plan jest taki. Po pierwsze, w ogóle nie wchodzimy do muzeum. Nie wchodzimy do muzeum. Sami zdejmą obraz ze ściany i wyniosą, a my go im tylko odbierzemy. Jeszcze to jest czerwony alert? Czerwony to jest... O, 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 o. i to też... бас колбасит соло колбасер по пояс голый. coś jeszcze ale dziś się nie mów o tym nikomu No dawaj But First let me take a selfie.